Cześć, witam serdecznie na kanale English in the Box. 20 maja obchodzimy Światowy Dzień Pszczół. Jest to fantastyczna okazja, żeby przemycić trochę wiedzy o tych pożytecznych stworzonkach do naszej nauki języka angielskiego. Tutaj widzicie zgromadzone materiały. Na ścianie mamy przylepione obrazki ze słówkami, do których najczęściej będziemy wracać, które nam się pojawiają w książeczkach, które czytamy i na których chcemy się skoncentrować najbardziej w nauce z Nataszą i w zabawach. Tutaj niżej są różne wyliczanki, piosenki, do których również sięgniemy. No i nasze książki, z których czerpiemy nie tylko wiedzę, ale też inspirację do zabaw. Tutaj jeszcze pokażę Wam, co mamy. Nasze magiczne pudełko. Tutaj mamy różne karty pracy. To wszystko pozostaje w zasięgu dziecka. Tak, żeby Natasza sama mogła sobie sięgać po książki, oglądać je, żeby mogła wzrokowo przypomnieć sobie słówka, których się uczymy i które nam się przewijają w naszych zabawach. Nasza pierwsza zabawa zainspirowana została właśnie tą książką Follow the Trail Mini Beasts. I tutaj mamy rozdział poświęcony pszczołom. Książka jest o tyle fajna, że ma naprawdę te podstawowe słownictwo tutaj, potrzebne nam do nauki o pszczołach. Jest super prostym językiem napisane, także nawet jeżeli nie jesteśmy anglistami, tak jak ja, to sobie super z nią poradzimy. No i zawiera elementy dostosowane do małego dziecka, gdzie dziecko sobie może interaktywnie z tą książką pracować. Okay, check what's in the box. What's in the box?
Whoa.
What is this? Some flowers
A bumblebee.
and a buzzy bee and more flowers. Ooh.
And
Okay, take them all out and we will see why do we need them. Why do we need them? Look what it is. Do you know what to do? Straight away. Perfect.
Exactly. Can you find the flower for her?
Here. Here.
Yes, I think that's the yellow one. So what do we need to do now? The buzzy bee needs to go to her flower. Yes? You need to trace over the line. What color are you taking? Yellow. This one needs to go to the flower. Nom, nom, nom. She will eat some nectar now. Kolejna nasza zabawa to jest spinning wheel, którym sobie kręcimy i w kółeczku pojawiają nam się nowe rysunki. To jest fantastyczna zabawa, jeżeli chcemy utrwalić sobie słownictwo. Dziecko może sobie kręcić tym kółkiem i nazywać obrazki, które mu się tutaj pojawiają. Do you like this game?
Yes.
Can you find a hive? Can you find a hive? Where's the beehive?
Here.
No, this is the honey. And where is the beehive? The house of the bees.
And a queen.
Yes, queen bee.
And the honeycomb.
Very good, honeycomb.
And these are,
This is the beehive.
yeah.
Tutaj mamy kolejną zabawę zainspirowaną książkami. Dziecko sobie otwiera kwiatki, wyszukuje pszczoły, liczy je i odlicza na koralikach, które są przyczepione tutaj na dole obrazka. Naprawdę świetna zabawa, która łączy efekt zaskoczenia, troszeczkę matematyki i dzięki temu też rozwijamy nasze słownictwo związane z językiem angielskim. Where's number one? One,
1,
two,
2, 3, 4, 5, 6, 6.
six. Let's check. Where's the buzzy bee?
10,
One,
10, 4, 3, 4,
two, four,
5,
Five! We've got five bees!
5.
Tutaj mamy taką pszczółkę wykonaną z kartonu i kolorowego celofanu, która w słoneczny dzień rzuca fantastyczny, kolorowy cień. My będziemy jej używać jako taki rekwizyt do piosenki o pszczołach. Shall we sing Sleeping Buzzy Bees? Okay, go to sleep! Go to sleep, sleeping buzzy bees! See the little buzzy bees sleeping till it's noon. Shall we wake them with the merry tune? They're so still, are they ill? No! Wake up, buzzy bees! Buzz little buzzy bees, buzz, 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 buzz little buzzy bees, buzz, buzz, buzz. Buzz little buzzy bees, buzz, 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 buzz. Here is the beehive, but where are the bees? Hiding behind where nobody sees. Here they come flying out of the hive. 1, 2, 3, 4, 5!